Hej, hej, witajcie na kanale Fioline Szydełkowanie. Nazywam się Wioletta Wilmańska, prowadzę ten kanał oraz sklep internetowy wzorowo.com.pl i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wykonać takie gwiazdki. Gwiazdki, które świetnie będą wyglądały na stole świątecznym jako podkładki, na przykład pod kubek, ale też można je powiesić na choince. Do wykonania tych gwiazdek potrzebowałam szydełko w rozmiarze, tutaj u mnie jest numer 4, włóczka Macrame Cotton. To jest bardzo wydajna włóczka, tutaj jest 250 gram i 225 metrów. Oraz włóczka Macrame Cotton Lurex, tutaj też 250 gram i 205 metrów. Cotton Lurex to jest moja ulubiona włóczka, ulubiona zwłaszcza na podkładki. No, bardzo fajnie mi się na niej pracuje. Dostępna w naszym sklepie oczywiście wzorowo.com.pl. Zapraszam do dalszej części filmiku. Jeśli filmik Wam się spodoba, to bardzo Was proszę o subskrypcję, o lajkowanie. Mile widziane będą też komentarze. Wykonanie gwiazdki rozpoczynamy oczywiście od magicznego kółeczka. <clears throat> Następnie wykonujemy 7 oczek łańcuszka. I zamykamy w okrąg. Chowamy się tutaj to ostatnie i zamykamy okrążenie oczkiem ścisłym. <clears throat> Następnie wykonamy 21 słupków, z tym, że pierwszy słupek to będą nasze 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, to jest pierwszy słupek, a teraz jeszcze 20. Chowamy od razu sobie tu niteczkę.
Mamy 2, 4, 6. No i tak jak mówiłam, ma być wszystkich 21. Jak już zrobię 21, to tutaj pokażę Wam, jak zakończyć okrążenie. Mam tutaj 20, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Jeszcze jedno. Jeszcze jeden słupek. I zamykamy okrążenie. Wkuwamy się tutaj w trzecie oczko tego łańcuszka, który był na początku. Raz, dwa, trzy. Ja wkuwam się pod dwie nitki i zamykamy okrążenie. Następnie wykonujemy 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, jakieś duże. 6. I to są jedne i trzy oczka. Tutaj to jest jakby słupek, natomiast pozostałe trzy są na poprzeczkę. Następnie wkuwamy się w następne oczko, czyli tutaj od razu. I wykonujemy słupek. <clears throat> Czyli mamy jeden słupek, robimy następny słupek, drugi i robimy w następnym oczku trzeci słupek. Teraz wykonujemy znowu 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Raz, dwa, trzy. I wkuwamy się zaraz w następne oczko. I wykonujemy słupek. I mamy znowu 3 słupki. I teraz znowu będą 3 oczka łańcuszka. Wkuwamy się w następne oczko pod te dwie pętelki. Wykonujemy słupek. W tym okrążeniu wkuwamy się w każdy słupek, który był z poprzedniego okrążenia. Czyli mamy tu jest jeden słupek, Drugi słupek i trzeci słupek i 3 oczka łańcuszka. Robimy 3 oczka łańcuszka, ale nie wkuwamy się w trzecie oczko, tylko wkuwamy się zaraz w to następne i wykonujemy słupek. I znowu będą tutaj 3 słupki, czyli raz, następne oczko kolejny, 2 i w następne kolejny i 3. Mamy 3 słupki i 3 oczka łańcuszka. I znowu 3 słupki. Raz, dwa i 3. I 3 oczka łańcuszka. No to już zrobimy chyba do końca. I 3 słupki. Raz, dwa i 3. I 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa. I tutaj już to będzie jakby z tej tutaj będzie grupa trzech słupków, czyli ten pierwszy, który zrobiliśmy, te 6, co było oczek łańcuszka, to te 3 pierwsze, to jest imitacja tej grupy słupków, czyli tutaj mamy 3 słupki razem. 2, teraz te, co na końcu zrobiliśmy i jeden, ten, co zrobiliśmy na początku, czyli łącznie mamy 2. Dalej przechodzimy tutaj w tą przestrzeń między słupkami oczkiem ścisłym. I teraz wykonujemy 3 słupki, jeden słupek, póki 3 oczka łańcuszka <laughs> chciałam powiedzieć. 3 oczka łańcuszka, tak? I następnie, które imitują słupek, następnie wykonujemy jeden słupek, tak? I następnie wykonujemy 2 słupki nawijane. Nawijamy raz, nawijamy drugi, wkuwamy się i przez 2, i przez 2, i przez 2 przeciągamy. Nawijam raz, 2, wkuwam się pod Poprzeczny te oczko łańcuszka. Pobieram nitkę, przeciągam przez dwie pętelki i przez dwie, i przez dwie. I mamy dwa słupki nawijane. Czyli tu jest dwa słupki zwykłe, dwa słupki nawijane. W tych dwóch słupkach zwykłych oczywiście jest jeden imitujący, czyli z oczek łańcuszka. Dalej wykonamy pikotkę, czyli robimy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Teraz wkuwamy się tutaj w to miejsce. Tu są jakby dwie nitki. Tu są te trzy oczka łańcuszka, a my wkuwamy się w to następne i tutaj też z tyłu wkuwamy się. Coś takiego. I przeciągamy przez wszystkie nitki. O, i mamy pikotek. Teraz wykonujemy znowu dwa słupki nawijane. Raz, dwa. Przez dwie i przez dwie. I jeszcze jeden słupek nawijany. Nawijamy dwa razy, wkuwamy się, pobieramy nitkę, przeciągamy przez dwie, przez dwie, przez dwie. I jeszcze w tej przestrzeni muszą nam się zmieścić dwa słupki zwykłe. Jeden słupek i drugi słupek. Mamy tutaj ten jeden płatek i przechodzimy teraz do następnej przestrzeni między słupkami, w to miejsce. Przechodzimy już nie przez oczko ścisłe, tylko po prostu wykonujemy słupek zwykły, czyli jeden słupek, drugi i następnie słupek nawijany jeden, czyli przez dwie, przez dwie i przez dwie i znowu słupek nawijany przez dwie, przez dwie i przez dwie. I teraz wykonujemy znowu trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i będziemy robić pikotka, czyli raz, dwa, trzy i w czwarte oczko tutaj się wkuwamy i jeszcze w tą drugą nitkę, tak? Tu się wkuwamy. I przeciągamy, wykonujemy oczko ścisłe. Następnie znowu wykonujemy dwa słupki nawijane, czyli raz, dwa, trzy. Mamy pierwszy i jeszcze jeden. Raz, dwa i trzy. I teraz dwa słupki zwykłe.
Raz i dwa. I raz i dwa. I już mamy dwa płatki, czy dwa promyki. <clears throat> No i robimy w każdej przestrzeni tą samą sekwencję. Spotykamy się na końcu.
I jestem już na końcu okrążenia, wykonałam ostatni płatek. I teraz wkuwam się tutaj w trzecie oczko i wykonuję oczko ścisłe. I to jest właściwie koniec. Można sobie tą nitkę uciąć dłuższą, wyciągnąć, potem końcówkę wrobić, na przykład po to, żeby tutaj zrobić wiszącą gwiazdkę. A jeśli nie, to ucinamy króciutko. Moje gwiazdki będą na stół raczej. To zakończamy w ten sposób. I chowamy nitkę. I tak to wygląda. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę i zapraszam do kolejnych filmików i interakcji. Pa, pa!